Dawid.
Szymon.
Ala.
Olaf.
Tymek.
Kasia.
Kostek.
Sławek.
Tom. Łupaszka.
Drodzy harcerze.
Drogie harcerki.
W tym pięknym dniu.
W dniu zwycięstwa.
Życia nad śmiercią.
Światłości nad ciemnością.
Dniu zmartwychwstania Jezusa Chrystusa.
Życzymy Wam dużo szczęścia,
zdrowia, wytrwałości, siły ducha.
Spełnienia marzeń.
Życzymy Wam rodzinnych, spokojnych świąt.
Abyście nie utracili ducha.
By znów wkrótce wyruszyć na nowe wyjazdy i przygody. Byście pozostali radośni,
gotowi do działania, zawsze, jak harcerze.
Pamiętajcie.
Czuwaj.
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 Czuwaj.